Ziemia została zaatakowana przez obcych. Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman!
Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Inwazja.
Krabopająki dostaną za swoje. Transformacja do walki Tekno!
Nie wiem, co o nim sądzić, komandorze. To wielka zagadka.
Nie zrobił wam nic złego?
Nam nic, ale dysponuje ogromną potęgą.
A może to tylko pozory?
To niemożliwe. Tego nie da się zainscenizować.
Obserwujmy, co z tego wyniknie.
To przecież coś niesamowitego. Teknoman jest cudowny. O, to jest absolutnie niebywałe, co on wyprawia z tymi potworami.
Nie należy przesadzać, Tino. Ale muszę przyznać, że jego serce do walki podoba mi się. Należy brać z niego przykład.
No, może nie do końca.
A co ty o nim sądzisz, Star?
No cóż, podoba mi się, ale wciąż jest zagadką.
Pozostaje pytanie, jak dalej to rozegrać.
To jest problem. Jest nam potrzebny. Należy sprowadzić go z powrotem na ziemię. Cokolwiek by się stało, musicie z nim wrócić. Czy to jasne? Możemy się wiele od niego nauczyć. Nasze ocalenie może zależeć od tego, czego się o nim dowiemy.
Wszystko jasne.
Tak jest.
Ja! Podejdźcie bliżej, robaczki. Ja! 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 Ja!
W trakcie walki Blade'a z Venomoidami Centrum Dowodzenia Zjednoczonych Sił Obrony Planetarnej zaczyna zdawać sobie sprawę z zaskakującego rozwoju sytuacji na orbicie kosmicznego pierścienia.
Spróbuj połączyć mnie z naczelnym dowództwem Ziemi, natychmiast.
Straciliśmy z nimi łączność. Obawiam się, że cała załoga kosmicznego pierścienia mogła zginąć.
Poruczniku Scott, to oznacza, że obcy pozbawili nas dowództwa? Czyżbyśmy byli bezbronni wobec tych stworów?
Tak to niestety wygląda. Jesteśmy bezradni. Z rozwoju sytuacji wynika, że musimy ostrzec całą ludzkość. Cywile muszą zacząć bronić się sami w miarę swoich możliwości, oczywiście.
Przepraszam, panie przewodniczący, to Kod Baker.
Kod B? Dajcie na duży ekran.
Pozwoliłem sobie już to zrobić. To rejestracja bitwy, jaka miała miejsce na kosmicznym pierścieniu kilka godzin temu.
Wygląda na koniec kryzysu.
Nadzwyczajny. Ma niebywałą moc. Dokładnie tego mi potrzeba.
Jeszcze ci mało? Zatkaj się tym, robaczku!
Żądam natychmiastowego śledztwa.
Zwolnij!
O! Hej, stajemy się popularni.
Tak. Zdaje się, że przepadają za nami.
O nie! Coś się stało, tracimy moc!
Wygląda na to, że tracimy sterowność. Trzymaj się. Spróbuję wylądować.
Przestań, to nie jest lądowisko!
Teraz już jest. Uuu. Co ty na to? Udało się, połącz nas z centrum dowodzenia.
Wywołuję. Cisza.
Próbuj dalej. O, mamy problem. Nasza popularność rośnie.
O! O! Blade, czy nic?
Zaczekaj, Star. Wiemy o nim tylko jedno. Jest groźny. Musisz nam to powiedzieć, kim ty właściwie jesteś.
O, o, tak naprawdę sam, sam nie wiem. O, o.
Co ci jest, Blade? Co się dzieje?
Głód. Muszę coś zjeść.
Jesteś głodny?
Błękitna planeta, błękitna planeta, czy mnie słyszycie? Centrum Dowodzenia Rycerzy Kosmosu wzywa błękitną planetę. Nie mamy z nimi łączności, komandorze.
Hmm. Ha, idzie nam coraz lepiej. Najpierw prawy silnik, a teraz wysiadło radio.
Dodaj jeszcze do tego towarzystwo za oknem.
Myślę, że nasz przyjaciel przyhamował ich trochę. <laughs> Blade, czy ty zawsze masz taki apetyt?
W trybie tekno jestem hipermetaboliczny. Potrzeba mi dużo kalorii.
Hmm. No tak, ale ciągle nie pamiętasz, jak się tu dostałeś.
Nie.
Za jakiś czas odzyskasz pamięć. Nie martw się.
Słuchaj, ja się wcale nie martwię. Teraz najważniejszy jest wróg.
Przestań się wreszcie wykręcać. Po pierwsze, chcemy wiedzieć, kto jest naszym wrogiem. Po drugie, Blade, powiedz nam coś o sobie. Czy człowiek może mieć taką siłę? I skąd ta transformacja?
Tak, jestem człowiekiem, Ringo.
Dobra, ale jak człowiek może zmienić się w maszynę? To się przecież nie mieści w głowie. Kim są twoi rodzice? A może tak jak wszystkie maszyny pochodzisz z jakiejś fabryki?
Przykro mi, ale nie znam odpowiedzi na twoje pytanie. Naprawdę niczego nie pamiętam.
Dobra, koleś, a może byś wreszcie przestał się tak nad sobą użalać? Opowiedz nam jeszcze jakąś zabawną bajeczkę, to się rozpłaczę razem z tobą.
Nie krępuj się, jeżeli to ma ci pomóc.
Ech.
Proszę cię, daj mi spokój. To nie twój interes. Ja ci się nie narzucam, więc mógłbyś się odczepić.
Ej, ty!
O, o co naprawdę ci chodzi?
Uważaj, bo ci...
Przestań, Ringo!
Proszę, nie wtrącaj się.
Myślę, że powinieneś go przeprosić.
Szkoda czasu na awantury. Mamy trochę roboty.
A ty dokąd znowu?
Czy długo masz zamiar mnie śledzić?
Przez cały czas. Mam zamiar sprowadzić cię na ziemię.
Więc chodźmy. Sprawdźmy, co tam się stało.
O!
Jest gorzej niż myślałem.
Chodźcie.
Zaczekaj, Blade! Trzeba mu przyznać, że jest odważny. Chodź. Nie do wiary. Największe osiągnięcie naszej cywilizacji zamienione w kosmiczny cmentarz.
Niestety.
Blade, czy masz nadzieję kogoś tu znaleźć?
Nie. Szukamy czegoś innego. Nie mam pojęcia czego, ale myślę, że poznam to, kiedy zobaczę. Chyba jesteśmy u celu.
Co to jest?
To jest to, co Venomoidzi chcieli przed nami ukryć.
Wygląda na centralę zasilania.
A to? Co to takiego?
To jest wylęgarnia, coś takiego jak... jak... E...
No, no jak co?
Już nie wiem, przez chwilę myślałem.
Blade, co to jest?
Coś... Nie pamiętam, tego już nie ma.
Padnie! Co to było?
Witaj w domu.
Dagger.
Dagger? Ty znasz tę kreaturę?
Musimy się stąd wydostać. Prędko! Nie pora na wyjaśnienia.
Na to zawsze jest czas. Postaram się wszystko zrozumieć, no. Czekam.
Ale on nie będzie czekał. Za mną, naprzód! Szybko, tędy! Prędzej!
Co ty wyprawiasz? Oszalałeś?
Uciekaj stamtąd, Blade! Zginiesz!
Wracajcie na statek i odlatujcie! Musicie się uratować!
Proszę cię, Blade, uciekaj!
Star! Nie przekonasz go! Wracajmy. Czy na pewno chcesz tego, Blade?
Odlatujcie! To wasza ostatnia szansa!
Nie!
Star, prędzej!
Nie zostawię go!
Biegiem, póki jest jeszcze czas!
Blade!
Ruszajcie!
Nie!
Nie możemy mu pomóc, no!
Nie!
Chodź!
Stawaj!
Kiedy z tobą skończę, zniszczę twoich przyjaciół jak robaki.
Jeszcze ze mną nie zacząłeś! Masz już dość?
Giniesz!
To cię powinno zniechęcić.
To nie działa. Cała automatyka wysiadła. Spróbuję ręcznie.
Zaczekajmy na Blade'a.
Muszę ratować statek.
Za wszelką cenę?
Właśnie.
Chyba żartujesz.
Chyba nie. Co się dzieje?
Trzeba go trochę rozpędzić.
Napęd nie działa, no to co nas porusza?
Nie co, tylko kto? Może byś popatrzył na wsteczny monitor.
Blade! <laughs> Wiedziałem. <laughs> Silniki pomocnicze odpaliły, więc możemy wracać.
Wspaniale.
Czyżbyś uwierzył, że ci się udało, Blade? Teraz mój ruch.
Tarcza mocy Tekno!
O nie!
Musimy zabrać jeszcze Blade'a.
Star, mój nos mi mówi, żeby tego nie robić. Jego obecność stwarza niebezpieczeństwo.
Mamy rozkaz wrócić z nim.
Czy widziałaś, jakie zniszczenia może spowodować?
Owszem, ale o to niech się raczej martwią krabopająki. A jeżeli ci chodzi o jedzenie, to cóż, mogę załatwić dodatkowe porcje specjalnie dla ciebie.
Świetnie. No dobra, weźmiemy go, ale ma się trzymać z daleka od mojej szarlotki. Zaczekaj przy śluzie, będziemy za dziesięć sekund.
Teraz, Teknomenie, otrzymasz szansę służenia moim prywatnym celom.
Wersja polska Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Dialogi Wojciech Szymański. Dźwięk Katarzyna Michalak. Montaż Renata Gontarz. Kierownictwo produkcji Beata Jankowska. Wystąpili Blade Jacek Rozenek, Ringo Piotr Adamczyk, Star Małgorzata Foremniak, Jemison Marcin Troński, Tina Katarzyna Tatarak, Maggie Izabela Bukowska, Mac Adam Bauman, Darkon Andrzej Ferenc, Galt Włodzimierz Bednarski, narrator Stefan Knothe i inni.